Którą śmiem
Górnicy, którzy dają swoje paski, mogą przypiąć, pokazać, jaki zarabia zarobek. Chcemy widzieć te 7,5 tysiąca, o którym prezes Zagórowski mówi wielokrotnie w mediach, że górnicy mają 7,5 tysiąca. Młodzi górnicy mają mniej w tej chwili niż w firmach prywatnych. Dąży się do obniżenia wynagrodzenia. Osoby, które mają na tyle odwagi, albo swój pasek, albo z zamazanymi danymi górników z kompanii węglowej. Przyjechał także szef sekcji. Pan prezes stwierdził, że wy jesteście zagrożeniem. Zagrożeniem dla ludzi tu pracujących. Tu jest tylko kilka osób. Pozostała część załogi zarządu Jastrzębskiej Spółki Węglowej Surowca ma przyjść dopiero na 12, bo przyjdą chyba bandyci, ludożercy, ludzie, którzy mają być dla tych pracowników zagrożeniem. Ludzie, którzy na co dzień pracują w zagrożeniu. Ludzie, którzy wykonują pracę pod ziemią w bardzo ciężkich warunkach. Powtarzam, mamy tablicę górnicy, którzy mają odwagę swój pasek przypiąć, mogą porównać swoje wynagrodzenie.